A więc proszę Państwa, a już tutaj. A więc proszę Państwa, szybciutko przenosimy się na kolejny pojedynek. A więc dzisiaj taka multiliga, co chwilę coś. Na formule Piotr Oleszczuk, Karol Pahulak to kolejny ćwierćfinał. Na ten moment Piotr, mimo zwycięstwa w dwóch pierwszych partiach, nastąpiła pomyłka, trzydzieści cztery punkty wbił zaledwie, może się tak wydawać. I Karol skrzętnie to wykorzystuje. Zaraz zrobi nam się dwa do jednego. Na razie w półfinale mamy Jakuba Michałka oraz Mikołaja Stęsika. Za moment dołączy jeden z tych dżentelmenów. A jako że wspomniałem o dżentelmenach, ja potrzebowałem chwili przerwy na English Tea, aby, że tak powiem, cały czas móc dla Państwa relacjonować. Herbatka jest, wszystko jest, możemy jechać dalej z turniejem. Wszystkie bile zniknęły ze stołu, sto pięć punktów, a więc dwa do jednego nam się robi.
Piotr Oleszczuk, Karol Pahulak. Karol pokonał przed momentem dosłownie Sebastiana Brzękowskiego cztery do zera, zdaje się. Niestety tym razem w domu pana komentatora nie będzie zastrzyku gotówki, bo Sebastian przegrał w jednej ósmej, a Karol właśnie teraz rywalizuje z Piotrem Oleszczukiem, który już niejednokrotnie awansował do finałów naszych turniejów, ale teraz zmaga się z dodatkowym wyzwaniem, jako że on jest dobrym zawodnikiem, nie ma żadnych dodatkowych ruchów, a jego rywale otrzymują dodatkowe handicapy. W przypadku Karola jest to jeden ekstra ruch. Widzimy, że skrupulatnie ustawia bile, nie chce pozostawić niczego przypadkowi Karol, zwłaszcza że gra z niemal bezbłędnym rywalem. Prawidłowe rozbicie to bardzo dobra informacja, cenna. Cały czas do zrobienia sto trzydzieści pięć punktów. Rywalizacja w Formułę B jeden trzy pięć, ale panowie w sumie nie są aż tak daleko od siebie oddaleni. Piotr Oleszczuk, Biała Podlaska, Karol Pahulak, miejscowość Ciasne obok Białegostoku, na arenie Johna Wicka rozgrywa swój pojedynek. Wiem, że panowie ostatnio zamontowali sobie ten oto piękny stół. Nowsza wersja niż wcześniej była tutaj właśnie w tej arenie.
Jedni z pierwszych pasjonatów naszej gry, a więc cieszymy się bardzo, że cały czas z nami pozostają. Mamy nadzieję, że będzie więcej takich osób, które od początku pokochają grę Formuła B jeden trzy pięć, no bo to przecież przede wszystkim właśnie dla zawodników zostało stworzone, aby oni mogli cieszyć się z bilardowej rywalizacji. Pomyłka i wcale nie jest to bardzo dogodna pozycja do kontynuowania gry, chyba że dwunastka przechodzi do środka. Wtedy nie powinno być problemu. No ciekawe, czy Karol w pełni wykorzysta swój dodatkowy ruch. W przypadku takich zawodników jak właśnie Karol, Mikołaj Stęsik czy Jakub Michałek, którzy potrafią grać na naprawdę dobrym poziomie, jeden dodatkowy ruch to spore ułatwienie. Ale powiedziałem to jak zwykle za szybko, jeszcze niewiele brakło, aby szóstka znalazła się w łuzie, ale ani szóstka, ani ósemka nie zniknęły ze stołu i tym samym wynik nie jest taki, o jakim marzyłby sobie Karol, zwłaszcza że jego rywalem Piotr Oleszczuk. Czyli pierwszy w historii formuły zawodnik, który zrobił sto breaków maksymalnych, dokonał tego właśnie w odmianę Formułę B jeden trzy pięć Standard. W dzisiejszym meczu jednego już na swoim koncie zapisał w pierwszej partii, ale Państwo tego nie widzieli, bo oglądaliśmy Jakuba Michałka i Gabriela Muzolfa.
A więc czy to będzie ostatnie rozbicie Piotra Oleszczuka w fazie ćwierćfinałowej? Tego jeszcze nie wiemy, ale na pewno wszystko w rękach Piotra. Wystarczy, łatwo się mówi, ale wbić sto trzydzieści pięć punktów, aby zapisać na swoje konto ostatni potrzebny do zwycięstwa punkt. Dwie bile w łuzach, choć układ wcale nie taki wymarzony. Dobra, nie jest on przesadnie skomplikowany, jednak dwójka i połówka znajdujące się w lewej, na lewej stronie stołu w okolicach środkowej łuzy mogą one nieco, nieco utrudniać bezbłędne zakończenie partii.
To trzeba mądrze rozwiązać, zwłaszcza że tak naprawdę teraz bez brania białej do ręki można wbić połówkę, z, z której naturalnym byłoby rozbicie dwójki i trzynastki, jeśli dobrze widzę. I nadal zapraszam do zadawania pytań na czacie. Mogą być o każdy temat. Chętnie odpowiem. Nawet nie musi być o bilardzie, tak żebym miał o czym tutaj wam gawędzić. Może nurtuje was jakaś kwestia. Rozważnie do stołu podchodzi Piotr Oleszczuk. Wie, że od tej analizy może zależeć powodzenie w tym układzie. Już błąd na pozycjonowaniu już na początku skutkuje potem ganianiem się po całym stole. Czy jest kąt na rozbicie? Przeciągnięte wydaje się zagranie. Kąt sprawia, że biała odejdzie, ale na drugą część bandy bocznej z lewej strony łzy. A to zwiększa dramaturgię tego pojedynku. No brawo, bardzo dobre zagranie. Teraz tak naprawdę usunąć ósemkę i dwójka oraz trzynastka będą przechodzić do swojej naturalnej łuzy.
Karol z niecierpliwością patrzy na to, co wyczynia Piotr, bo jeśli ten układ zostanie zakończony bez pomyłki, wówczas już nic nie pomoże Karolowi w walce o triumf, ponieważ no to Piotr wyjdzie zwycięsko. Ale jeszcze dwie bile są do tego potrzebne. Drobny błąd i wszystko w rękach Karola. No brawo, brawo, Piotr Oleszczuk wbija sto trzydzieści pięć i tym samym już na pewno awansuje do półfinału. Jeszcze możesz, Karol, dograć dla publiczności. A więc proszę Państwa, teraz już specjalnie dla Państwa Karol Pahulak będzie kończył układ już zupełnie bez stresu. Ćwierćfinalista rozgrywek, całkiem nieźle jak na debiut, co prawda mogło być lepiej, ale jak wiemy, Piotr Oleszczuk to jest naprawdę trudny rywal. I teraz mogę powiedzieć Państwu, że Piotr Oleszczuk w półfinale zmierzy się z Mikołajem Stęsikiem, a Mikołaj zagra ten pojedynek już w innym miejscu. Wcześniej rozgrywał mecz z Kingą, a później z Krzysztofem Nagielem w Brizzonie, a półfinał zakończy rywalizacją już z Akademii Bilardowej Rokietnica. Być może niedługo, niedługo już półfinał się odbędzie.
A jak będzie dalej, to zobaczymy. Wiemy, że teraz trwać może jeszcze przecież pojedynek jednej ósmej finału, ale no, jeśli byśmy zakończyli dzisiaj cały turniej, to byłoby to niebagatelne osiągnięcie. Czegoś takiego jeszcze nie doświadczyliśmy. Zastanawialiśmy się, czy uda wszystkie mecze się dograć do Sylwestra, ale popatrzmy, no zaraz się okaże, że tak. Oj. Błąd, kiks. Niefortunnie kończy się udział.